N'olwekyo twongerako nga tugamba nti.
Matenigo, witajcie w Afryce. Wiecie, że prawie połowa kontynentu to chrześcijanie? 40% mieszkańców natomiast wyznaje islam. Miasta Afryki są bardzo przeludnione. Największe z nich, Lagos, stolica Nigerii, zamieszkiwana jest przez 20 milionów osób. Dla porównania w Warszawie jest 2 miliony. To prawie 10 razy więcej. Nasza stolica wydaje się przy tym. Afryka kojarzy się wszystkim z upałem, z gorącem. Mało kto wie, myślę, że wy też nie wiecie, że prawie 240 km² powierzchni tego kontynentu zajmują lodowce. W porze zimowej w wielu miejscach Afryki temperatura spada do kilku stopni. Niektórzy mieszkańcy nie mają ogrzewania i musi im być naprawdę zimno. A wiecie, że w polskich domach można spotkać wiele afrykańskich kwiatów? Są w nich aloes, fiołek afrykański. W Afryce są znani polscy święci, na przykład święty Jan Paweł II i święta Faustyna Kowalska.
Mamy taki punkt, jakby to powiedzieć, szukania pracy. Staramy się tym dziewczętom znaleźć pracę i od tylu, tylu lat już okazuje się, że mamy jakąś tam renomę nawet, ponieważ wszystkie, znaczy większość pań, które przychodzi, chcą mieć dziewczyny, które były formowane w naszym właśnie centrum, w naszym foyer. Okazuje się, że gdybyśmy mieli podwójną ilość tych dziewcząt, jeszcze byłoby za mało. Dziewczyny, które do nas przychodzą, są to mieszkanki zazwyczaj wiosek albo na przykład rodziny, które wyemigrowały z Gwinei i szukają środków do życia właśnie w Senegalu. I nasze foyer oferuje im internat, więc nawet te, które są z daleka, mogą znaleźć właśnie miejsce, żeby zamieszkać. Dajemy im kursy gotowania, albo jest coś takiego jak ekonomia rodzinna. To nie chodzi teraz o jakieś tam oszczędzanie pieniędzy, ale zarządzanie domem, jak sprzątać, jak zadbać o materiał, który jest w domu. Są to rzeczy podstawowe dla nas naturalne, które wynosimy z domu, natomiast dla dziewczyn jest to coś nowego, bo czasem właśnie przychodzą z warunków, w których no, tych zwykłych rzeczy nie widzą, nie mają.
Te, które są, że tak powiem, zdecydowane na to, żeby bardzo szybko pójść do pracy, oczywiście po ukończeniu, odchodząc od nas, mają już zapewnioną pracę. Taką pracę zazwyczaj właśnie w rodzinach, które mają środki, żeby im nawet pomóc. Jeżeli są ambitne i chcą czegoś, to rodziny, które ich przygarniają, naprawdę biorą ich jak prawie własne dzieci, nie tylko zatrudnione do pracy, ale prawie jak własną rodzinę. I to jest piękne też właśnie w tym życiu, że w Afryce często taka dziewczyna, która trafia do pracy, często, ja mówię, nie jest to jakaś zasada, ale często jest tak, że ona trafia do takich rodzin i te rodziny ją przyjmują jak własne dziecko i gdy się okazuje, że dziewczyna jest miła, że robi wysiłek, to też rodzina robi wysiłek, żeby ona się czuła u nich jak najlepiej. Te, które się decydują i mają ochotę pójść troszkę w innym kierunku, proponujemy im też na przykład takie atelier, pracownię szycia. Sfinansowałyśmy ją z projektów polskich i w tej chwili już ponad 2 lata funkcjonuje ta pracownia. Dziewczyny mogą kontynuować naukę na przykład kroju, szycia. Mamy maszyny do haftu, więc też uczą się haftu maszynowego. W momencie, kiedy poczują się pewne, mamy też przygotowane już takie środki, żeby można im było pomóc założyć jakąś własną działalność. Drugą możliwością, którą mogą rozwijać, znaczy swój talent, to jest w dziedzinie właśnie kuchni. Otworzyłyśmy taką mały sklepik, można powiedzieć taki fast food, i one tam próbują pierwszych swoich sił na produkowanie jakichś takich małych dań. Też mamy dla nich propozycję w późniejszym czasie otworzenia własnego jakiegoś małego biznesu. Oczywiście później one same będą musiały szukać, żeby to rozkręcić bardziej, ale te początki takie doświadczeń mogą mieć u nas ten taki czas. Otwartość ludzi, życie bardzo proste, kiedy u nas wszyscy pędzą za czymś, oni mają właśnie taki spokój. Też nauczyłam się takiego dystansu do pewnych rzeczy, że nie wszystko i nie za każdą cenę, że są rzeczy, którymi się żyje po prostu tak na co dzień. Nie można niczego ani przyspieszyć, ani zmienić. Trzeba nauczyć się też przyjmować pewne wydarzenia życia. I też nie chodzi tu o jakiś taki fatalizm, że a co mi Panie Boże dałeś, to mam. Nie, ale podchodzić do tego ze spokojem, nie ma tragedii. Nauczyłam się od nich takiego spokoju w tych wszystkich wydarzeniach, mogę tak powiedzieć.
Na misjach przydaje się wszystko. Ja nigdy nie myślałam, że będę się zajmować formacją dziewczyn. Mam dwa zawody, mogę w życiu powiedzieć. Jestem z jednej strony krawcową, skończyłam technikum krawieckie i z drugiej strony wychowanie przedszkolne. I właściwie w tych zawodach niewiele pracowałam. Ja jako ja, owszem, zajmowałam się formacją dziewczyn, ale to nie znaczy, że zajmowałam się szyciem, organizacją, to wszystko, co składa się na formację, różne przedmioty, zapewnić nauczycieli, organizację. Nie było to absolutnie związane z szyciem. Z drugiej strony, będąc nawet w Mauretanii, kiedy zakładałyśmy przedszkole, znów zajmowałam się budową, organizacją, programem, przystosowaniem tych pań tutaj, tamtejszych do pracy z dziećmi, ale nie była to bezpośrednia praca w zawodzie, można powiedzieć. I mogę powiedzieć, że właściwie to, co się człowiek nauczy, to po prostu to może służyć. To zależy jak z tej nauki, którą mamy, korzystamy.
Nuy naa la Maryaama, fees nga ak yiw, Boroom baa ngi ak yaw, barkeel nga ci jigéen ñépp, te Yeesu sa doom barkeel na. Maryaama mu sell mi, Ndey Yàlla, ñaanal ñun bàkkaarkat yi, léegi ak suñu waxtu dee. Amen.